Podpisywał umowę przedwstępną na kupno nieruchomości, także już jest potwierdzone, że w dniu jutrzejszym wpłacu- wpłacam zadatek, a jeżeli wpłacę zadatek, no to już mam pewnika, że mieszkanie kupię, a jeżeli nie kupię, to osoba, od której kupuję, yy, zapłaci mi dwukrotność zadatku, także tak czy inaczej yy, będę się cieszył, jeżeli nawet zrezygnują. W końcu, w końcu, tyle czekałem, ja pierdolę, tyle czekałem, aż się doczekałem. Ciągle terminy zmieniali, kwoty zmieniali, terminy, kwoty, terminy, kwoty, tak w kółko. No. No, ogólnie do... Do końca następnego miesiąca, przed świętami, będę już właścicielem mieszkania, będę mógł się przeprowadzić. To oczywiście, że Kuba nie będzie miał swojego pokoju do streamowania. To ty masz mnie za jakiegoś milionera, kurwa, który kupi willę wielkości stu metrów kwadratowych, czy o chuj ci chodzi? Nie chcę pokazać zdjęć nowego mieszkania, dlatego że wolę zamiast tego nagrać vloga, uważam, że jest to ciekawsze. Czy nie wolę kupić M osiem za bańkę? Kurwa, długo nad tym myślałem, się tak się zastanawiałem, czy sobie M osiem nie kupić, ale finalnie padło na mieszkanie. Powiem wam tak, każdy woli co innego, poza tym Sergiusz ma już nieruchomość w Hiszpanii, więc Sergiusz bądź co bądź już swój dom posiada. Tylko nie w tym kraju, nie? Czy nie mieli tam mieszkać dwa miesiące po zakupie? Mieli, ale dostali karę. Znaczy tak w pół żartem mówię, generalnie sam możecie ocenić, jak, jak wy to widzicie. Ja powiedziałem właścicielom mieszkania, że jeżeli spuszczą mi cenę dwadzieścia tysięcy złotych, to wtedy przez dwa miesiące sobie pomieszkają w tym mieszkaniu, jeżeli mają ochotę w międzyczasie szukać czegoś dla siebie, jakiegoś lokum. Z początku byli otwarci na negocjacje, finalnie powiedzieli, że się na to nie godzą. Więc ja powiedziałem, że w takim razie nie będę komuś udostępniał swojego mieszkania na darmowe mieszkanie przez dwa miesiące, bo, bo nie tak działa świat. I powiedziałem im, że jeżeli chcą dwa miesiące mieszkać, to chcę dziesięć tysięcy od nich. pięć tysięcy najmu miesięcznie. I mają się zastanowić i jutro podjąć ostateczną decyzję, czy chcą to mieszkanie ode mnie wynająć po moim zakupie, czy nie chcą. Jeżeli nie, to po prostu wyjadą sobie do rodziny. Bo wiecie, mi się to nie kalkuluje. Wyobraźcie sobie, że kupuję mieszkanie, daję komuś mieszkać im przez dwa miesiące, a sam przez dwa miesiące płacę najem gdzie indziej. To z jakiej racji ja mam, ja mam tracić podwójnie pieniądze? No, chciałem być miły i uprzejmy, ale w momencie, w którym tylko, tylko jedna strona jest otwarta na negocjacje, druga chce tylko coś za darmo dostawać, no to sorry, ale no tak się bawić nie będziemy. Wiecie, to, to tak samo jak... To tak samo jak ja bym w tym momencie przyjechał, kupił mieszkanie od, od ciebie samochód, a ty byś mi powiedział, stary, słuchaj, albo na odwrót, ty przychodzisz do mnie kupić ode mnie Rolexa. Płacisz mi powiedzmy dwieście tysięcy w gotówce, nie? A ja ci mówię, dobra, słuchaj, bo ja jestem zapisany w kolejce do Rolexa, ja nie wiem, kiedy mi zegarek dadzą, ale jak mi dadzą, to ja ci ten zegarek, za który mi zapłaciłeś, dam, dobra? Bo ja nie mam czego nosić.
No, no, no nie tak to działa. I na mnie, wiecie, dla mnie argument pod tytułem, ale my mamy dzieci. Co z tego? No macie dzieci, ale decydujecie się na sprzedaż nieruchomości. No na mnie ten argument nie działa. Chciałem polubownie to załatwić, a jeżeli, jeżeli nie macie ochoty, no to sprzedajecie nieruchomość i możecie ją wynająć. Uważam, że jest to fair. To nie jest tak, że ja jestem dla kogoś niemiły w tym momencie, tylko po prostu no w świetle prawa nieruchomość jest moja, tak? To się decyduje na sprzedaż, no to musi się wyprowadzić. Dobrze mówię, czy niedobrze?